Spędzam.
Yo.
Yo, yo, yo.
Yeah, yeah, yeah.
Okej, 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 okej. Jak to jest, że masz telefon, panie, i jest dziewięć dziewięć siedem wydeptane? Kurwa, lecę sobie tutaj cwela, zadzwoń do Juriego, telefon do przyjaciela.
Yo, to jest dobra bania, my jak stara Nokia, nie do rozjebania! Yo, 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 a ją jego panna dała mi ksywę chuja łej, kiedy miałem chuja w niej!
No. Kurwa, ile urodzin.
Jaka kurwa Nokia, wchodzę pod dźwięki, wam to na pewno Bóg kurwa nie podał ręki. Yo, lecę sobie tutaj ziomek, pierdolnę cię kurwa, będziesz miał orę.
A K swojej pannie powiedział nara, jak iPhone piętnaście była za stara! Żurnalista! Żurnaliścia!
Ho, ho! Zmiana, zmiana!
Yo, w moich czasach o Nokii każdy marzył, twoją sukę zapinałem trzy tysiące dziesięć razy. Yo, yo! Ej, jestem stary i wiedzą to ziomy! W P R L-u ty byś kurwo był cwelony!
<laughs> Waldi.
Jesteś śmieszny! Teraz chodzę na te wersy! P R L, będę najlepszy! Dzisiaj na scenie! Pozor rozpierdala leszczy!
Da, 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 da. A ty, yo, jesteś pedałem i to rozkminie, bo jest samo zło, bohater ma perelynę! Mam z ciebie bekę! Disney w domu, ty łajcą mieszkasz w przyczepie!
Wielkie gwiazdy Boba, każdy z nich jest pedałem, dziś się męczą z panem Michałem!
Yeah. Przejście!
Yo, wyczajcie w ogóle, kto mnie tu obraża? Typ, co czyści dziurę po synu młynarza. Ty znasz moją pannę, tak to jest. Dała ci ksywkę, superbohater, Flash.
Yeah! Yeah! Yo, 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 yo! Ty jeden i drugi jesteś kurwa fatalny! A ty co osiągnąłeś? Wiek emerytalny!
Kurwa!
A Will Spliff się nie rucha pod żadnym pozorem, bo typ metr pięćdziesiąt jest dla niego hardcorem!
Yo, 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 yo. Ja nie płacę alimentów, wiem jak wygląda kondom. I go trochę przypominasz, mordo. Jadę tu na dźwiękach, yo, i to nie kondom, bo nie pęka.
Zmiana, zmiana! Runda bez tematu!
Ej, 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 ej! Podobno na Elimkach miał być Tymoteusz Puchacz, jest jego gruba wersja, Tymoteusz Brzuchacz! Cisnę chuja, bądź jak Lewandowski, pier...
Pierdoli samobuja!
Na Betclic był najmniejszy kurs ziomy, jest dodatkowy, yo i over jeden i pół tony. Raz, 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 raz. Jak kurwa z Elimek chce wyjść ta jedna, druga szmata, alimenciarz i kurwa dziecko Borata!
Ej, ej, my się męczymy z panem Michałem Ziomal, tak jak jego żona! P R L podbity, P R L! Paralityk!
I nie przejdziecie Elimek mordo, bo ma każdy się w chuju, każdy woli Belmondo. Coś tam umie kurwa taka faza, chuj ja umiem lecieć głosem Kaza.
Odpowiem i pojadę cię jak ścierę. Ja w życiu jestem traderem i nie płacę alimentów.
Nie, nie umiesz.
Ty jebana fajo, bo odcinam inwestycje, co się nie opłacają.
<laughs>
Yo, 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 yo! Jeden i drugi, co nawijają, to jest beczka, do twojej suki dawno ustawiła się kolejka! Mam tu niezłą klasę, kolejka, kto pierwszy opierdoli kiełbasę!
E.
A ja po młynarzu się ślizgam moją starą fają. Po piętnastu rozwodach się bierze co dają.
<laughs>
Yo, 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 yo!
A ty wyglądasz, jakby cię ruchali starzy. I dlatego grubasie seks ci się źle kojarzy.
On się ślizga! Yo! Yo, yo, yo! On się ślizga, ty nawijasz kiepsko! Ty się ślizgasz, kurwa, jak chcesz usiąść na krzesło!
Zmiana, zmiana!
Dokończę, że on się ślizga, ale kurwa w dupie wujka samo zło!
Ja padziadu.
Dobra, Kaz! Zamknij japę o wujku, śmieciu cię wykończę! Najpierw zostań dobrym ojcem! Yo, najpierw zostań dobrym ojcem, bo nigdy nie będziesz dobrym freestyle'owcem!
Yeah! Okej, okej. Mówisz, na eliminację Tymoteusz Puchacz, do twojej na kolację wpadam, Tymoteusz Ruchacz! <laughs> Yo, yo, a pan Michał na scenie to dzisiaj jest marzyciel. Mówił, że ruchał godzinę, tylko kurwa przez całe życie.
Siema, Wil.
Yo, żeby ruchać jego dupę, trzeba mieć na imię Tymek. Wiesz skąd wiem? Gadałem z Tyminem.
Mocny poziom.
Koniec! Kurwa, co to było?
Deklasacja wydawało się na początku, ale moim zdaniem się odkuli trochę.
Poszło! We!
Więc no, taka dogrywka tutaj by raczej, myślę, miała zastosowanie. Ja bym to dogrywał.
Zaraz zobaczymy.
Pa, pa, pa.
Nie ma jeszcze decyzji jednogłośnie, Peus?
Czy waszym zdaniem do fazy grupowej powinni przejść L P i Will Spliff? Czy może jednak bardziej zasłużyli na to Pozor i pan Michał? Czy może jednak na fazę grupową najbardziej zasłużyli Kaz i Joey?
Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Koro!
E, słuchajcie, jesteśmy zgodni w jednej rzeczy, mianowicie takiej, że podziękujemy Pozorowi oraz panu Michałowi. Zróbcie dla nich hałas. Natomiast no tutaj jesteśmy nie do końca zgodni i chcielibyśmy jeszcze dograć te dwa duety, czyli Kaz i Will Spliff L P.
Okej.
A yeah!
E, myślę, że w tym przypadku lepiej już kamień, papier może, czy zmiana kolejności to już wy wylosujecie. A jeśli chodzi o formę dogrywki, to ona się bardzo dobrze teraz ten baraż e, dla nas był e, pokazany, także zostawimy dwa razy po trzydzieści.
Ale dobra. Żeby było sprawiedliwie, bo to była walka w trzy pary, a teraz będzie w dwie, zagrajmy w papier kamień, ale wybierzcie sobie jednego papier kamieniowca i wy też. I odliczmy ich. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej.
Wybierzcie sobie jednego papier kamieniowca.
Kłócą się, kłócą się, są emocje. Dobra, Rozpoczną Will Spliff i L P dwa razy po trzydzieści.
Dobra.
Ale kurwa, skupmy się! To jest bitwa!
Zaczynasz?
Jedziemy!
Yo, ale fajny obrazek się trafił dla Boba. Kurwa mać, mamy jednego cyklopa. Yo, jak tutaj dopierdolę, yo i pedofil tak stoi pod przedszkolem.
Yo, ja tutaj cisnę z klimatem. Kaz mógłby cosplayować, być piratem. To jest prosty, ja też jestem piratem.
Cosplayować, być piratem.
Patrzę na niego i mam na oku szmatę.
Yo, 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 yo. Kurwa, Joey, to jest trochę wstyd. Raczej w łóżku, no to kurwa speed. Ej, lecę sobie na rozkminie, już raz się rozpierdoliłem na Bobie na streamie.
Jego życie to gangsterka hardkorowa, główni wrogowie dietetyk i łaga waga łazienkowa. Yo, to jest typ, w jego nosie ekstremuje I Show Speed.
Waga łazienkowa.
Zmiana, zmiana.
Yo, bardzo fajnie udajesz głos Kaza ziom. Szkoda, że nie możesz udawać jego flow. Jadę właśnie, a to drugi Superbohater Ant-Man!
<laughs> Yo, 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 yo! A to jest Jan Kleosia i Fagata, a to Chat G P T. Bajla era, skoro takie gówno już zeszło na psy! Hey, yo, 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 yo! A ty tak zajebiście mówisz, że mam fajne oko na rymy? Jego panna chce się ruchać, odpowiadam, zobaczymy.
Tak jest.
Yo, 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 yo! Jak zapytam chat G P T prosto z głowy, czemu była dogrywka, żeby pokazać, że są chujowi. Yo i to z łeby, bo nam przejście dalej się należy!
Yo, yo, tak. Teraz patrz, kto zamiata. My ruchamy wasze panny na mieście, ruchamy na chatach. Oko pirata, oko pirata! Kontra kurwa i szmata!
Je.
Oko pirata, oko pirata!
Przejście!
Okej, raz, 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 raz. Tam był chat G P T, w sumie jest okej A I, bo nażywa to ta morda to ojej, aj, aj, aj. Chat G P T, lecę sobie męciu.
To prawda, no. Łatwiejsze.
Może kurwa nie wiem, wymyśl coś na backstage'u.
To jest pizda, co wolicie, przygotowalny performance czy freestyle? Gram na wersach, twoja dupa bardziej sztuczna niż inteligencja!
On chodzi po Wersze- Warszawie, wygląda jak miś, sprawdzaj. Chodzi z, pa- z czapką, panda, panda. Kurwa, lecę sobie, to cię rozwala. Jesteś upośledzony jak miś koala.
Przejście!
A przez murzynów są ruchane te pedały. Panda, panda, kurwa, czarno na biały!
Dobra, niech za...
Zmiana!
Yo, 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 yo. Dobra, niech zamknie ryj, jedna druga jebana pała. Panda, kung fu wpadła ci najebała. Jadę tą szmatę, poskładam ich, jakbym ćwiczył karate.
Ej, patrz. Raz, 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 jeszcze jedna odpowiedź. Ten ziomeczek coś tam rzucił, że uuu, ajajaj. Tak mówi jego panna, jak wyłazi mi spod jaj. Hej. My nie mamy performance'u, yo, i wszystko idzie zgodnie z planem. Powiedz im, co mają z nami.
Przejebane. Przejebane!
Poszło!
Chcecie performance czy chujowo odgrzewane?
Kurie!
Ji, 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 ji!
Rozumiemy się jak stare konie.
Czy waszym zdaniem na wejście do fazy pucharowej, przepraszam, grupowej, bardziej zasłużyli L P i Will Spliff? Czy może jednak K A Z i YOWEE?
Aha.
No oby nie powaliły, ale ktoś z nich musiał być lepszy, nie?
Dobra, jeżeli mogę was prosić, to stanie po mojej lewej, panowie, i po mojej prawej, a wy mi pomożecie.
Któryś duet.
Trzy, cztery, Kaz i Joey wychodzą do grupy.
Dobra. Mocno się zrobi tam później.
No, dobra.